Myślenie jest bardzo niebezpieczną sprawą. Psia krew. Kolarza już ze mnie nie będzie. No i właściwie podjąłem już decyzję co do tego roweru. No cześć, chwila na rower. Podsumowanie ubiegłego roku mam już za sobą, więc dzieje się to, co dziać się musiało, czyli zaczynamy myśleć o tym podsumowaniu. I wychodzi mi, że myślenie jest bardzo niebezpieczną sprawą, bo często prowadzi do wniosków, a wnioski skłaniają do akcji, czyli do podejmowania jakichś decyzji i realizowania ich. I teraz, zastanawiając się nad zeszłym sezonem, zauważyłem, że dzieliłem swój czas między szosę, gravela, MTB, a czasem nawet rower poziomy. No i ten rower poziomy był używany najrzadziej i była to ciekawa odmiana, fajne doświadczenie, ale jednak jeszcze nie dla mnie. No i ze statystyk wyszło mi, że najrzadziej używałem szosy. Zacząłem się zastanawiać dlaczego. No i właściwie podjąłem już decyzję co do tego roweru, ale mój tok myślenia chciałbym wam przedstawić i zastanawiam się, czy wy macie podobne rozterki. Zapraszam na odcinek. Wy też tak macie? Wydzwaniają jakieś telefony, fotowoltaiki, pompy ciepła. Psia krew. No, a to, co teraz się wydarzyło, ma związek ze specyfiką jazdy, która właśnie skłoniła mnie do przeanalizowania, czy szosówka jest mi potrzebna.
Założę jednak rękawiczki bez ryzykowania protetyki zębowej. O. No bo tak, zauważyłem, że nawet jeżeli wychodzę na asfaltowe drogi, to nie jadę po to, żeby się ścigać z kimś. Nie jest to taki sportowy sznyt. Jadę zwykle turystycznie, żeby się porozglądać. Często właśnie zjeżdżam z asfaltowych dróg na jakieś boczne dróżki, które bardzo często mają kiepski asfalt, albo na drogi szutrowe, czy czasem wyznaczając sobie drogę na jakąś wycieczkę rowerową, okazuje się, że trasa nie jest do końca pod szosówkę, no to ja się wtedy złoszczę, denerwuję, że przecież sobie uszkodzę rower, że szkoda, że nie tędy, a może jednak objechać te paręnaście kilometrów, nadłożyć, ale pojechać asfaltem. No i z tego punktu widzenia właśnie ta szosówka coraz mniej mi pasowała. No i z racji postury kolarza już ze mnie nie będzie, nie planuję już w tym wieku kariery kolarskiej. Nie chcę tu kokietować, że oj, bo mam brzuszek czy coś. To nawet nie o to chodzi. Ale genetyka ulepiła już takie 90 kilo, które na rowerze musiałoby mieć moc stara, żeby podjeżdżać szybko i być konkurencyjnym dla innych. Dlatego moje jeżdżenie nie jest już sportowe, a bardziej uprawiam kolarstwo romantyczne. Czasem lubię przycisnąć, zmęczyć się, ale to bardziej, żeby udowodnić sam sobie, że jeszcze jestem w stanie wjechać szybko pod górę, utrzymać jakieś tempo na jakimś odcinku. Także jeżeli by zastosować jakieś porównania, to mam takie wrażenie, że siedzę w formule pierwszej, ledwo się tam wcisnąłem, trochę mi niewygodnie, trochę tu nie pasuje i tą formułą pierwszą jadę po bułki do sklepu. No to nie po to się jeździ sportową maszyną. Sportową maszyną, która przecież ma jakieś kompromisy ze względu na to, żeby być bardziej sztywna, bardziej zwrotna. Jest krótsza, troszkę bardziej nerwowo się prowadzi, trzeba mieć to wyczucie. No a ja już nie wykorzystuję tych sportowych aspektów szosy. No i tutaj doskonale wpasowuje się gravel. Mimo że jestem świadomy, że on nie jest na teren, on mi nie zastąpi MTB-ka, ale doskonale sprawi się jako szosówka w takim zakresie, jak ja używam. Ta pogoda jest zaskakująca, jest koniec grudnia, śnieg stopniał, słoneczko przygrzewa, ptaki zaczynają się odzywać, tak jakby się już wiosna zaczynała.
Swoją drogą jadę gęstym lasem. Mam nadzieję, że nie jest jakiś sezon łowiecki, ale żeby się przed tym zabezpieczyć, jestem cały na żółto. Laserowy kolor, mam nadzieję, że nie pozwoli pomylić mnie z jakimś zwierzakiem. Kolejna rzecz, jaka przyszła mi do głowy, to cele moich wyjazdów. Od jakiegoś czasu głównie są to cele turystyczne. Więc żeby dojechać do jakiegoś ciekawego miejsca, czy też zabytków, czy jakiegoś miejsca widokowego, bardzo często ogrom drogi prowadzi asfaltem, ale później zawsze trzeba jakąś boczną dróżką, jakąś szutrówką, drogą bitą dojechać do tej głównej atrakcji. No i doskonale się do tego nadaje gravel. Kolejny aspekt wypadów turystycznych to to, że fajnie by było mieć ze sobą jakieś bagaże, jakieś torby poprzyczepiane, jakieś dodatkowe, nie wiem, kanapeczki, picie, jakiś batonik, a być może kurteczka przeciwdeszczowa, a może jeszcze jakieś gadżeciki, jakieś narzędzia, kubeczek. Więc warto by było mieć w czym to wozić. I torby dodatkowe na gravelu, no troszkę lepiej się komponują niż na szosie. Jadąc na szosę, również odpowiednio ubrany, w stroju obcisłym, nie założę też plecaka i nie obwieszę roweru torbą, no bo to trochę tak, jakbym ciągnął przyczepkę za tym bolidem Formuły pierwszej, prawda? No nie pasuje, nie po to jest ten rower. Do każdej atrakcji turystycznej trzeba kawałeczek podejść. Czy do jakiegoś zamku, czy na jakiś punkt widokowy, czy na jakąś platformę widokową wspiąć się. No to kolejny aspekt, jeżeli chodzi o buty. W szosówce mam pedały nie SPD i szosowe buty. Więc gładziutka podeszwa, bez bieżnika, bloki szerokie, plastikowe, które łatwo uszkodzić, zdzierają się. Buty piękne, plastikowe, podeszwy twarde, rysują się w tych szosowych butach, jeżeli się w nich wchodzi. No bez sensu, to nie o to chodzi. A w rowerze gravelowym mam pedały SPD, więc doskonale się do tego nadają. Jeszcze teraz sobie kupiłem, skorzystając z wyprzedaży, kupiłem sobie jeszcze inne buty SPD. Jak mówi reklama, bardziej giętka podeszwa do chodzenia, a wystarczająco twarda do jeżdżenia. No sprawdzimy, jak to jest. W każdym razie buty do chodzenia bardziej pasują, żeby były używane w gravelu i MTB, a nie w szosówce.
Ha! I po to są okulary przeciwsłoneczne zimą w lesie. Żeby gałęzie nie wpadły w oko. Tu jest tak między 6 a 8%, a na kamerze tego nie widać. To mnie zawsze tak boli, że muszę tłumaczyć, że faktycznie męczę się, a nie udaję. 10% na końcu. A na kamerze płaściutko. A w nawiązaniu do jazdy turystycznej nie jest wymagana w takiej jeździe agresywna pozycja, tak jak na szosówce. Wprawdzie mam szosę Endurance, ale wciąż jest to bardziej agresywna i sportowa pozycja niż na gravelu. Na większości graveli chociażby. Jeżeli ktoś jedzie w celach sportowych, no to ja rozumiem. Kompromisem jest komfort nieco mniejszy, ale za to większa sztywność roweru, lepsze przeniesienie mocy. No ale kosztem wygody, tak? Czyli jednak się trochę bardziej do ziemi trzeba przygiąć, żeby zyskać troszkę na aerodynamice. Jeżeli mamy cel sportowy, tak jakbyśmy płynęli, to płyniemy żabką krytą, prawda? Dostosowujemy tempo oddychania do rytmu zanurzania głowy pod wodą. Wszystko jest podporządkowane temu celowi, aby uzyskać jakiś wynik sportowy. Jeżeli mamy cel turystyczny, płyniemy cały czas z głową wciąż nad powierzchnią wody. To jest taka żabka panoramiczna, że można się wciąż rozglądać. Pokonujemy jakiś dystans, daje nam radość pływanie, ale przy okazji oglądamy widoki, zachwycamy się przyrodą. No nie na basenie. W chłodnym okresie przyjemnie jest mieć ze sobą bidonik z ciepłą kawą. Polecam każdemu. Tylko żeby się nie oparzyć. Nikt mi nie powie, że mam niewyparzoną gębę teraz.
Niektórzy personifikują bardzo swoje rowery, nadają im imiona. Ja tak nie robię. Ale mówię o pozbyciu się szosówki z mojego arsenału, jeżdżąc na MTB, żeby jej nie było przykro. Kolejna kwestia, jaka się wiąże z przejściem na gravela z szosy, to pewna konwencja. Jeżeli idziesz na szosówkę, to ubierasz się w obcisłe, masz cel sportowy i żeby się wpasować w środowisko, golisz nogi. Ja tych nie golę. Wprawdzie w gravelowym światku też powstają już pewne wytyczne. Dobrze jest mieć na przykład bibsy cargo tak zwane, czyli z kieszeniami po bokach, że kolor ubioru, no to najfajniej jakby to była taka zgniła zieleń, takie bardziej harcerskie klimaty turystyczne, flanelowa koszula być może nawet, ale jest tutaj znacznie więcej swobody. No i nogi można mieć nieogolone. Podsumowując, 3 lata temu wróciłem do roweru szosowego. Czułem się jak młody Bóg, cofnąłem się o 20 lat w czasie. Znowu poczułem tą żyłkę sportową, ten wiatr we włosach, takie zacięcie człowieka, który miał 20 parę lat i próbował sam sobie i innym udowodnić, jaki jest mocny. No ale wszystko płynie, tak? Czyli czas się zmienił, ja się zmieniłem, no i pokazał się gravel.
Gravel bardziej wpisuje się w mój zakres zastosowań nawet roweru szosowego, więc nie potrzebuję dwóch rowerów, które jakby pokrywają się swoją użytecznością. Więc na razie zamykam rozdział szosowy w mojej karierze rowerowej. Nie powiedziane jest, że jeszcze do niego nie wrócę, może zatęsknię. Na razie wydaje mi się, że niepotrzebne jest posiadanie dwóch rowerów tak do siebie podobnych w zastosowaniu przy moim użytkowaniu. I mam tylko nadzieję, że ta szosa pozwoli komuś ambitnemu rozwinąć swoją pasję. Ktoś, kto ją kupi, będzie mógł od razu przejść do treningu w strefach mocy, bo mam tam w ramieniu korby zainstalowany pomiar mocy InPeak. Więc mam nadzieję, że ktoś bardziej skorzysta z tej szosy i wykorzysta jej potencjał dla sportowych wyników, a nie tylko dla taczania się turystycznego, tak jak ja to robię. Od tego będzie gravel. Okej. Przejadę, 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 nie poślizgnę się. Przejechałem. No to chyba tyle na dziś. <laughs> Dzięki za uwagę. Czy wy też macie takie przemyślenia, że czasami szkoda z czegoś zrezygnować, no bo zawsze tak było, nie? No to jednak się okazuje, że trzeba zweryfikować swoje poglądy. Macie tak czasem? Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego. Cześć. No pięknie jest, panie kolego. No pięknie tu mamy w okolicy. Miałem tak od dziecka. Moja mama nigdy nie miała problemu, żeby mnie znaleźć, choćby była największa susza. Należało szukać Pawełka małego w pobliżu błotka. I tak mi zostało. Zawsze się można poślizgnąć i stanąć w tej zimnej wodzie stopą i przemoczyć buty. Ale ja lubię życie na krawędzi.